Z firmą Animex, gdzie sąd stwierdził, proszę zobaczyć, niech pan zobaczy, co tu się dzieje i to idzie w parówkę.
Niech pan popatrzy na to, niech pan popatrzy.
Proszę pana, to idzie w parówkę, to później jedzą dzieci.
Dam panu po prostu, niech pan sobie notatkę zrobi.
Znaczy, no nie zawiadomimy dyżurnego, tak, przede wszystkim, no bo on decyduje, czy tu kogoś i
No, ale ja wiem, ale tego nie można, ja byście weterynaryjne, co się dzieje? Zapraszamy pana, zapraszamy pana. Niech pan popatrzy na to. Na to, tu pan patrzy, tu, nie tam, tylko tu.
Widzę, ale proszę pana, ja wiem, gdzie mam patrzeć. Dobrze?
Tu pan ma patrzeć!
Sorry.
Rozumie pan? Tu!
Dobrze, ale spokojnie.
Ja widzę, proszę pana. Tu!
Brawo, Szczepan, brawo!
Od kogo pan bierze pieniądze? O państwowe? Państwowe to tu patrzysz, a nie z Animexu.
Ale spokojnie.
Tu patrzysz!
Spokojnie, spokojnie porozmawiamy.
Ja się do ciebie mówi. I nie lubię zakupa.
Będziesz w prokuraturze odpowiadał, a jutro do Pawła Niemczuka dzwonię, będziesz odwołany i to w trybie natychmiastowym.
Będziesz w prokuraturze, po prostu nie będziesz to masz wykonywać swoją robotę.
W trybie natychmiastowym cię odwołamy.
To jest prywatne?
Zobaczysz, jutro będzie cały film w ministerstwie.
Nie chcę do roboty.
Będzie jutro film w ministerstwie. To się nadaje do utylizacji.
Krzykami nic nie załatwimy.
Proszę pana, to jest mafia.
Chciałbym najpierw wyjaśnić tutaj tę sytuację.
To jest mafia.
Pan jest przedstawicielem firmy? Nie, pan Ja jestem przedstawicielem firmy. A pan jest... Jestem
Jest policja, nie dyskutuj.
Ale z ramienia tutaj Urzędu Miasta? Z ramienia
Przy Animeksie w Opolu są trzy tiry z dużą
Dobrze.
Przed chwilą tiry wjeżdżały z takimi samymi kurczakami. Proszę pana, gdzie one są? Na rozbiorze już? Na rozbiorze są już?
Proszę pana, pan jest opłacany z publicznych pieniędzy. Jak się pan zachowuje?
Prosiłbym, żeby pan nie przeszkadzał w działalności.
<clears throat> My jutro będziemy wnioskowali do ministra. Ja jeszcze za chwileczkę będę do ministra dzwonił. Ja za chwileczkę zadzwonię. Do Telusa zadzwonię i zrobię, że tego nie będzie powiatowego.
Ale nie obrażam go. Tu cię przyznam rację, ale nie obrażam go. No, patrząc na to...
Panowie, ja myślę, że wy też się na takie coś nie godzicie. Chyba to nie jest normalna sytuacja.
Ja nie stoję po żadnej ze stron, czy to się godzę, czy nie godzę. Nikt nie powinien cierpieć.
Proszę pana, ja po to, żeby był materiał dowodowy, bo sprawa idzie do prokuratury, więc panowie będziecie świadkami, no.
Do sądu, zaraz do prokuratury. Panowie będziecie świadkami. Będziecie świadkami.
Zjadają własne odchody,
Proszę pana, ja nie stoję żadnej po stronie.
Proszę pana, popatrz pan, tu jest człowiek, który jest opłacany z publicznych pieniędzy.
zanieczyszczają jezdnię. Jest tu pełno gówien za przeproszeniem na asfalcie.
To jest kpina. Ma tutaj biureczko, szanowny panie, rozumie pan?
I ma wodę.
Ja nie osądzam.
Słuchajcie, ja jutro mam sprawę cywilną z Animexem w Jeleniej Górze.
Ale tak nie powinno być.
Będzie sprawa z Animexem w Jeleniej Górze, który twierdzi, moi drodzy, że oni produkują zdrową żywność. Cudowną zdrową żywność dla dzieci. Sprawa cywilna z Animexem. Później mam sprawę z AgriPlusem, spółką córką, moi drodzy, korporacji Smithfielda. To jest właśnie, moi drodzy, Ich produkcja. To są te właśnie zdrowe, wspaniałe paróweczki.
No to znowu licytacja 5 kotów i babce sejmowej 4
Także jutro, jeszcze w dniu dzisiejszym do Pawła Niemczuka składamy wniosek.
My dostaliśmy
To wyślemy dzisiaj, proszę pana, do Pawła Niemczuka z wnioskiem o odwołanie pana w trybie natychmiastowym z powiatowego inspektora weterynaryjnego. To panu gwarantuję, żebym stanął dzisiaj na głowie, zaraz dzwonię do Roberta Telusa, żeby pan był w trybie natychmiastowym odwołany. W trybie natychmiastowym.
dla naszego zdrowia.
To się ludzie w głowie nie mieści. To są te piękne Berlin, paróweczki. <clears throat>
Sędziowie nie mamy dowodu na to. No.
A ja nic nie mam do przodu.
No ja też.
Wolę słupki, co prawda, ale...
My, panowie, do was nie mamy nic, no bo co?
Ja też do was nic nie mam, panowie. Ja wezwanie, tylko chcę ustalić mniej więcej, o co chodzi.
No ale wie pan, jak
Nie wiem, nie mogę, ja nie stoję po...
Chodzi tylko o jedno.
chodzi o to, że co tu się dzieje, zobaczcie.
Ja wiem, wiem teraz, o co chodzi.
Każdy normalny człowiek po prostu widzi gołym okiem, o co chodzi.
Ja teraz wysłuchałem jedno,
Zobaczcie. Gdzie jest Viva? Gdzie są otwarte klatki? Gdzie wy jesteście wszyscy? W kieszeniach? Czy ich? Gdzie jest minister rolnictwa? Gdzie jest IJHARS? Gdzie jest wojewódzki inspektor weterynaryjny? Przepraszam. Zaraz, zaraz zadzwonimy.
ja nie stoję po żadnej stronie,
Jakby była awaria, to już dawno by się pan nie było.
ja wiem, to powinien być koleżanek inne miejsca jest. Dlatego ja nie jestem po żadnej stronie, ja nie lubię się pytać.
Zobaczcie. Udostępniajcie wszędzie, gdzie się da. Wielka prośba, udostępniajcie na grupach, zgrywajcie na Instagramy, wszędzie. Wrzucajcie do tego nakładki parówek berlinek, krakusów, pikoków. Idźcie pełną parą, pokażcie światu, co tu się wyprawia. Zobaczcie tą biedną kurę. Ona już nie żyje.
Wszyscy, chłopie, w biurach live.
Nie mogę, Miłosz, teraz odebrać, więc nie dzwoń, bo ja nie mogę odebrać.
My mamy na 100,
Miłosz, rozłącz się.
to nie 89 rok, 180 tysięcy urzędników. Mieliśmy 36 milionów narodu, tak? Teraz mamy podobne, rozumiesz?
Wiesz, że my mamy 1,5 miliona.
Zobaczcie, teraz będą tuszować te nieprawidłowości. Zobaczcie. To wjeżdża do zakładu Animexu. Zobaczcie. Zobaczcie, tam rozładowali kury, i wyjeżdżają umyte ciężarówki. Proszę pana, panu jest nie wstyd? Ja się pana pytam, panu jest nie wstyd? Panu jest nie wstyd jako powiatowemu lekarzowi weterynarii? Panu jest nie wstyd?
Pan się nie wstydzi, jak panu jest nie wstyd?
Panu jest nie wstyd? Proszę pana, panu jest nie wstyd? Panu jest nie wstyd za coś takiego?
Prosiłbym odejść od samochodu w tym momencie.
To jest powiatowy lekarz weterynarii, zobaczcie, który tutaj przyzwala na coś takiego. I te kury wjeżdżają, moi drodzy, na zakład, to są później będą piękne paróweczki, wędlineczki. Panu jest nie wstyd? Ja się na Komisję Sejmową Rolnictwa wybiorę i zapytam się pana ministra, czy pan minister się na takie coś godzi, bo pan nie powinien mieć uprawnień. Gwarantuję panu, że za chwilę dzwonię do Pawła Niemczuka.
Nazwisko teraz wezwał tego w tej chwili.
Wiesz, nam już grożą wszyscy, od policji, prokuratury, sądów i wszystkiego. Ja jak słyszę groźbę, to tak jakbym się po prostu się cieszę.
Ja już dzwonię do ministra.
Już się cieszę. No ale to wiesz, o co chodzi, to nie nagrywaj, zostaw.
Halo? Witam pana ministra. Marcin Bustowski się kłania. Panie ministrze, jestem pod zakładami Animexu. Trupy kury wjeżdżają na zakład. Zwierzęta i dobrostan jest niszczony. I powiatowy lekarz weterynarii tutaj w Opolu na takie coś robi przyzwolenie. Mamy filmy, jest to wszystko w tej chwili nagrane, na YouTube wrzucone, na Facebooki. To, co tu się dzieje, woła o pomstę do nieba. Chcielibyśmy poprosić pana ministra, bo pan powiatowy inspektor weterynarii nie chce się wylegitymować. Powiatowa inspekcja weterynarii tutaj nie chce przyjechać, ani wojewódzka. W związku z powyższym byśmy bardzo prosili pana ministra o interwencję.
Cofnięcie się o ścianie.
Przepraszam, rozmawiam z panem ministrem.
Ja rozumiem, tylko uderzy się pan o szlaban. Prosiłbym o cofnięcie dla państwa bezpieczeństwa.
Także, panie ministrze, czy możemy liczyć?
Prosiłbym o cofnięcie dla państwa bezpieczeństwa.
Animex Opole, Animex Opole.
Troszkę na prawo, troszkę na prawo. Dziękuję państwu bardzo za współpracę.
Już będziecie mieli służby z inspekcji weterynaryjnej.
Dziękujemy bardzo za Uprzedzam pana, że jeżeli pan się nie przemieści, samochód zostanie musi pan się przemieścić.
Nie będę się przemieszczał.
Samochód.
Proszę pana, bandytyzm uprawiacie. Uprawiacie bandytyzm. Bandytyzm.
Dobrze, że pan jest dyrektorem, będziesz pan w prokuraturze się tłumaczył. O. Zobaczcie, co oni wyprawiają.
Proszę odejść.
To się w głowie nie mieści. Zrobię wszystko, żeby pan od jutra nie był powiatowym lekarzem weterynarii. Zrobię wszystko i gwarantuję.